Ziomeczki, z tej strony Haskacz z
Siemanko,
Siemanko.
kolejnym odcinku z Fortnite ze mną z Dogołek.
strony Haskacz z kolejnym odcinku z Fortnite ze mną Dogołek.
Elo, elo?
I dzisiaj jest challenge na tym domu co zwykle.
I dzisiaj jest challenge na tym domu co zwykle.
I musimy, ja mam Deadpoola, czyli mam tylko pistolety, rewolwer i pistolety, a Wojtek ma, czyli Supercox ma ten, jak to się nazywa?
I musimy, ja mam Deadpoola, czyli mam tylko pistolety, rewolwer i pistolety, a Wojtek ma, czyli Supercox ma ten, jak to się nazywa?
Nie, PM.
LTM.
Nie, PM.
I tylko tym możemy grać.
I tylko tym możemy grać.
Nie spodziewajcie się wina, ale jakiegoś wysokiego miejsca i emocji tak.
Nie spodziewajcie się wina, ale jakiegoś wysokiego miejsca i emocji tak.
No może no to będzie dobra zabawa. To jest
Jak coś Buda nie ma skrzynki.
Jak to jest Buda nie ma skrzynki.
odcinek nie dla winów, tylko with fun. To jest odcinek with fun, czyli dla zabawy. Aj, nie ma tej skrzynki twoje.
Moje?
Moje?
Tutaj ktoś lutuje.
Ja mam skrzynkę.
Tutaj ktoś lutuje.
Ej, a czekaj, a tek się liczy do PM-ów, bo...
Tak.
Tak.
Ja nie mogę grać
A, no to mam.
Ja nie mogę grać tym.
tym.
Aj, czekaj, ja ci szukam O nie, jest
Ja nawet
Ja
tutaj...
kilofem nie mogę grać.
nawet kilofem nie mogę grać.
No bo akurat Kilof to jest inna postać, może zobaczycie w odcinku. Najgorzej.
Nie mam nic.
Nie mam nic.
Okej. Ja też.
Ja nie
Czy ja
Ja
mogę bić.
mam...
nie mogę bić.
No to ja go zabiję.
Ja kradnę.
Ja kradnę.
A, czekaj, chcesz wszystko? Masz tutaj. 5 tych.
Dobra,
Dobra, potem.
będę nosił ten.
Będę nosił ten.
O, mam pomysł, będę się budował, jak ktoś będzie strzelał tylko.
O, mam! Będę się budował, jak ktoś będzie strzelał tylko.
Ej, być może być
Aj, mam...
Ej, być może być zero frag challenge.
zero frag challenge.
Nie wiem, bo ja... Znaczy ja będę miał fragi.
O, idą!
Gościu!
O, idą!
A ja mam tylko jeden strzał, już przegrałem. Bo ja mam tylko jeden strzał w broni. No i już go złożyłem. Idą po ciebie, idą po ciebie. Mnie już zabijają. Nice. No to szybka gierka. Nieźle się schowałeś.
Nie gadajcie, że oni nie zobaczą pod schodami.
Nie gadajcie, że oni nie zobaczą pod schodami.
To jest podstawowa kampa, której już
Podstawowa kampa.
No to akurat prawda.
nikt się nie chowa, ale...
Nic się nie chowa, ale...
Ale dalej podstawowa.
Dalej podstawowa.
Dalej podstawowa.
Okej, na razie nikogo nie widzę. Rewolwer. No i masz już bronię. Ziomeczku, jesteś ustawiony do końca życia.
O kurde!
O kurde!
Jeszcze masz maksy. Uuu.
Leży!
Leży!
Nie
Ej, nie, ej, nie, nie
Nie
dobijam, nie dobijam.
będzie.
dobijam, nie dobijam.
W sensie dobijam, ale...
W sensie dobijam, ale...
Wiesz co.
Wiesz co.
Chyba wiemy, o co to.
Nie chcę przeszukiwać, bo tracę czas.
Nie chcę przeszukiwać, bo tracę czas.
Okej, dawaj.
Widzi.
Widzi.
No. A okej, widzę.
Jeszcze z pleców.
O daj.
Jeszcze sklep.
Może to być... O nie, on ma poziomów, ale no i zginąłeś chyba.
Szlak jasny.
Szlak jasny.
No to następna gierka.
Dobra, kolejna gierka.
Dobra, kolejna gierka.
Midas i Miałśniak.
Midas i Miałśniak.
No spoko.
Let's go.
No spoko.
Czyli mamy Teki i MK.
Czyli mamy Teki i Enkę.
No. No to nie będzie tak źle, to będzie nawet dobry ten skład.
No to będzie nawet dobre.
No to dobra.
Ale zniszczyłem piłkarę.
Ale zniszczyłem piłkarę.
No.
Ale tylko przez
Ale
Akurat ty.
farta.
tylko przez farta.
Nie gadajcie, nie proszę.
Nie gadajcie, nie proszę.
Dobra.
Dobra.
<coughs> Dobra.
Dobra.
Idziemy.
Być może ten odcinek akurat zmontuję, bo z Fortnite'a nie montuję, ale...
Być może ten odcinek akurat zmontuję, bo z Fortnite'a nie montuję, ale...
Być może zmontuję, bo nowe muzyczki są.
Być może zmontuję, bo nowe muzyczki są.
Uuu, to będzie fajnie. To będzie fajnie. W ty banie.
Dobra.
I to będzie montowany.
I to będzie montowany.
Mam fajne muzyczki pod pod ataki.
Mam fajne muzyczki pod ataki.
I w ogóle
I w ogóle
odcinki z Among Usa będą pojawiać się jednak na Haskacz 2, bo jak ja tylko robię cenzury,
odcinki z Among Usa będą pojawiać się jednak na Haskacz 2, bo jak ja tylko robię cenzury,
no to mi się piksele tworzą.
no to mi się piksele tworzą.
No.
Potwierdzasz, Dogełek?
Potwierdzasz, Dogełek?
Potwierdzam.
Oglądał mój film z Among Usa na głównym kanale.
Oglądał mój film z Among Usa na głównym kanale i to były piksele.
I to były piksele.
To nie były ludki. To były piksele. Hej, lecimy.
Dobra.
Dobra.
Na tym samym dole.
Najgorsze jest na Dumie,
Najgorsze jest na Dumie,
że właśnie
że właśnie
tam są pompy, a my teraz nie mamy żadnej pompy.
tam są pompy, a my teraz nie mamy żadnej pompy.
No.
Ale...
No i za to MK wylatuje.
Ale...
Ej, ale MK.
A wiesz, co powinniśmy
Ale MK jest.
A wiesz, co powinniśmy zmienić?
zmienić?
Co?
Że Miałśniak nie MK, tylko te pistolety Starka.
Że miał się nie MK, tylko te pistolety Starka.
A no, są też takie właśnie wyjątkowe.
No to trudno.
Pistolety, karabiny.
Pistolety, karabiny.
Ja lecę na żółty domek, bo nie dolecę tam do ciebie.
Ja lecę na żółty domek, bo nie dolecę tam do ciebie.
A, o właśnie, tutaj jest gość już jeden. Czekaj, on będzie miał pierwszy skrzynkę. Nie! Nie ma skrzynki. Okej, on tutaj rozwala? Po pierwsze... No nie, on ma MK! Ja nawet mógłbym zabić. Okej, ja idę do ciebie. Nie dostałem? Okej, dostałem, mam tylko 38.
O, mam broń, której mogę używać.
O, broń, której mogę używać.
No i zostałem powalony. Oby mnie nie dobił. Idę do twojego domu. Okej, czekaj.
Dawaj do mnie.
Dawaj do mnie.
Ej, on się bije z tym pomagierem.
Dobra.
No właśnie biegnę.
Czekaj.
Czekaj.
O, dzięki. Wróciłeś bliżej.
Otworzę ci drzwi.
Otworzę ci drzwi.
No nie, nie strzela do mnie, strzela. No i zginął. Uważaj. Może tutaj przyjść. Okej. Okej, weź moją kartę, chyba możesz.
Nie, nie mogę.
Nie, nie mogę.
A. Myślę, że chyba nikt nie patrzy. O nie.
Idę.
Idę.
Nie, bo się zabijesz!
Spokojnie, wiem, co robię.
Nie wiem, co robię.
To było wszystko zaplanowane.
To było wszystko zaplanowane.
Tak, tak.
<laughs>
A zostały tylko dwa chwilki, będą 30 sekund. Czyli połowa minut. No i 30 sekund. No.
Oni weszli do tego.
Oni weszli do tego.
20, 19, 15.
Nie!
Yeah.
Dobra, widzimy się w następnym...
No ale to akurat było losowe, tak akurat wcześniej grałem.
Dobrze, jesteśmy po cięciu i właśnie
Po cięciu i właśnie
z Dogełkiem kotami.
A ty...
z Dogełkiem kotami.
I to nie jest, i to mówię, to nie jest ustawione, to jest serio totalnie losowe.
Serio. Ta, ja na końcu odcinka wam pokażę.
Serio. Tak, ja na końcu odcinka pokażę.
Bez cięcia.
Bez cięcia.
No.
Dom, dom, dom.
Dum, dum, dum.
Dawaj na żółty domek.
Dawaj na żółty domek.
Okej.
To jest fajnie.
To jest fajnie.
Dlaczego?
Uff.
Ach, nie. No.
Ja bym chciał jutro wbić już Tonego.
Ja bym chciał jutro wbić już Tonego.
Kolego Starka.
Ta.
Tak.
Ej, ten typ koło ciebie ma zwykłą parasolkę, by the way.
Ej, ten typ koło ciebie ma zwykłą parasolkę, by the way.
Serio? A no? Nie, no może wiesz, tak mu pasuje te skład.
Pompa.
Pompa.
Nie, nie, okej, myślałem, że tu już ktoś tutaj wylądował.
O kurde.
O kurde.
Uważaj, uważaj. Jakiś snajper, co to było? Okej, tutaj mam... O, dużo pota, dużo pota. Szukaj skrzynki, bo gdzieś to
Brak broni.
Brak broni.
jest...
MK.
Gdzieś to jest skrzynka. To masz ekstra. No nie, no i to jest skrzynka do pomagierów. Proszę, powal mi pomagiera, no.
Dobra, gdzie jest?
Dobra, gdzie jest?
Tu jest skrzynka, ale muszę powalić pomagiera jakiegoś. Najzwyklejszego. Ja ci nie mogę pomóc nawet. Bo harpuna nawet też nie mogę użyć.
Ej, zobacz ten domek.
Ej, zobacz ten domek.
O kurde!
O kurde.
Uważaj, uważaj!
No przecież przez to nie da rady.
No przecież przez to nie da rady.
No. Uff!
Dawaj.
Dawaj.
Się chowam w wanie.
Nie ma tutaj jakiejś toalety.
Nie ma tutaj jakiejś toalety?
Ej, tego można
No.
Ej, tego można używać.
używać.
Serio?
Ta.
Ta.
To się liczy jako
A, no to można
To się liczy
leczenie.
używać.
jako leczenie.
A, jako leczenie, no to mi chodzi jako broń. Ej, tam są dwa składy.
Ej, tutaj jest toaleta.
Ej, tu jest toaleta.
Możemy uciekać.
Możemy uciekać.
Kibelek? Okej. Zobacz, gdzie prowadzi.
O kurde, w środek miejsce!
Brawo.
Serio?
Serio?
Nie wiedziałem, że tam prowadzi.
Nie wiedziałem, że tam prowadzi.
O nie, o nie.
Weź w jedynkę.
Weź w jedynkę.
Pan.
Trzy. Nie! A! A! Nie wziąłem broni, no.
Dobra, teraz wejdę do lobby i
A ja też.
Dobra, teraz wejdę do lobby i wam serio pokażę, że
wam serio pokażę, że to nie
A też wejdę.
to nie jest bait.
jest bait. O, teraz dam kilka tym.
O, teraz dam kilka na tym.
No widzicie, tutaj jest losowo.
No widzicie, tutaj są losowe.
Macie tutaj ulubione.
O.
O, i mam pomysł. Pani Storm. Dodaj się też do ulubionych.
O, i mam pomysł.
Oj, mi się zmieniła postać. Matko, ale przerywa, czekaj.
To jest to ulubione.
Dobra, chyba będzie dobrze.
No. O.
Matko. Dobra, chyba będzie.
O!
O!
Kilofy i pistolety.
Kilofy i pistolety.
O nie!
Dobra, go.
Dobra, go.
Dobra, jesteśmy już w
Mówię.
Dobra, jesteśmy w gierce.
gierce. No i mogę wreszcie ci zadać obrażenie.
No i mogę wreszcie ci zadać obrażenie.
Kilofa.
Kilofa.
No. No to będzie dopiero śmieszne. No to ja będę zbierał leczenie. I pistolet. Jakiś, może jeden, dwa. Pistolety.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
Nie, dawaj koci kącik.
Nie, dawaj koci kącik.
Okej. Nie wiem czemu, ale okej.
No ma takie odróżnienie.
Nie, nie.
Ciekawe, że koci kącik wybrałeś.
Ej, po tej gierce pomożesz mi z zadaniami może.
Ej, po tej gierce pomożesz mi z opiniami może.
Okej.
Pistolet na dachu.
Okej. Ja mam kilo. Schodź na dół. Okej, ja schodzę na dół.
Gość.
Gość.
Okej. Nie, nie mam pistoleta.
Leży?
Leży?
Leżą.
Leżą.
Oby pistolet? Nie. Żaden pistolet.
Pierwszy raz chcesz pistolet.
Pierwszy raz chcesz pistolet.
Tak. Pierwszy raz tak bardzo pragnę pistoletu. Okej, ale poty, ale poty, ale poty, ale poty. Chcesz potę, to masz tutaj. Okej,
Nie, dzięki.
O, jest pistolet!
Nie, dzięki. Ja lecę poprawić.
Jest!
A wiesz co jest najlepsze?
Złoty pistolet.
A wiesz co jest najlepsze?
Żartuję. Nie, żartuję, to nie jest złoty pistolet.
MK.
MK.
Zielony.
<coughs>
Ja idę po skrzynkę. Galaktus już się zbliża.
Gdzie można kamień zebrać?
Gdzie można kamień zebrać?
O tu.
La,
Nie, to jest metal!
Nie, to jest
la, Galaktus już się zbliża. I nas wszystkich pożre. Pożre.
To jest...
To jest...
Ej, serio, na całym kocim kąciku nie ma kamienia?
Ej, serio, na całym kocim nie ma kamienia?
Nie, no jest.
Co?
Co?
No rzucam ci tam kewa, no.
Mam coś fajnego dla ciebie.
Mam coś fajnego dla ciebie.
Okej. A czekaj, jeszcze No proszę, rzucam ci tam ile rzeczy? Bardzo dużo, o. Tyle rzeczy, że jest aż ich bardzo dużo. Okej.
O, kolejny pistolet sobie wezmę. O, no i kolejny. No co jest?
A ty masz to.
A ty masz to!
Nie, przez przypadek wziąłem drugą.
Nie, przez przypadek wziąłem drugą.
Ej, co jest? Wskoczyłem w ten.
Kibel.
Kibel.
W kibel, no. Zapomniałem, że kiedy się wskakuje w kibel, to siup lecisz.
Sio.
Sio.
No też!
No też!
Ej, chodź.
Gdzie jest papryczka?
Ej, chodź.
Gdzie jest papryczka?
Rzuciłem ci ją.
Rzuciłem ci ją!
A, na dach, okej. O, widzę coś, co ty nie powinieneś widzieć. Lamę.
Ej, a mogę je otworzyć?
Ej, a mogę je otworzyć?
Jedna mi została do końca
Okej.
Jedna mi została do końca medala.
medala.
Okej, spoko. Otwórz ją. Aha, zabiję cię.
Dzięki.
Dzięki.
Ej, ale dużo leczenia
Moje macy.
Ej, ale dużo leczenia można.
można.
No ja mam już pełne leczenie wszystkiego. Serio. Więc u mnie leczenie jest full. Ja mam poduszki, jakby chcieli. Właśnie, ja też. Jeżeli ci się skończą poduszki, to masz jeszcze.
Ej, czekaj.
Ej, tutaj.
Masz poduchę.
Ale...
Masz poduchę.
Bo jest fort.
Bo jest fort.
O, ile kewa! Ile tutaj jest tych. O, dzięki.
Nie, chyba.
Nie wiem, chyba.
No.
No.
Idę sobie podlepszyć ten
Idę sobie podlepszyć ten
Pistolet?
pistolet, no.
pistolet, no.
O, ja chyba też sobie podlepszę pistolet.
A kamienie to jest
Pamiętaj też, że istnieje takie coś.
A kamienie to jest ten.
ten.
O, mam dwa niebieskie pistolety, to niech jeden będzie fioletowy. O nie, skończyło mi się gaz. Skończył mi się gaz.
Ja bym chociaż niebieski bym poprosił.
Ja bym chociaż niebieski bym poprosił.
Ja mam jeden niebieski.
I sprawdź, czy można podlepszać.
I sprawdź, czy można podlepszać.
No, się sprawdzam.
Czy usunęli?
No nie, nie można.
Czy usunęli?
Ej, nie mogę, nie mogę.
Nie można, usunęli.
Nie można, usunęli.
No. Ja ci mogę dać jeden, nie. Znaczy tam jest po prostu drugi zielony. Tam jest jeszcze jeden zielony dla ciebie, bo ja mam tylko dwa
No to ja już podlepszyłem się na
No to
pistolety.
zielony.
podlepszyłem się na zielony.
No, a masz dwa zielone?
Nie.
Nie.
A ja mam dwa niebieskie.
Ale ja nie mam miejsca na drugi pistolet.
Ale ja nie mam miejsca na drugi pistolet.
A, okej. Ja mam dwa pistolety, wiesz. Tak na wypadek.
Czyli będzie serio strasznie trudny challenge.
Czyli będzie serio strasznie trudny challenge.
No. O nie, jeszcze tutaj jest obok. Tu, du, du. Są tutaj drony.
Ja biorę wędkę.
Ja biorę wędkę.
Okej, weź wędkę. Połowimy sobie rybki. Tylko pamiętaj, że istnieje takie coś jak strefa.
Tak, tak. O!
Tak. O!
<laughs>
To sobie schodzę. Nie użyłam poduszek, żeby...
Dobra.
O, schodzę. Tylko pamiętaj, żeby to ominąć i uważać na roboty. A ty chcesz tutaj połowić, a nie dalej? Ominiemy to i pójdziemy...
Nie!
Nie!
W sensie dalej chcę, tak.
W sensie dalej chcę, tak.
Chcesz dalej. No to chodź, chodź.
Ej, ta skrzynka w środku nie jest otwarta.
Ej, ta skrzynka w środku nie jest otwarta.
Tutaj supermoce mogą być.
Tutaj supermoce mogą być.
O, lub super pistolet, wiesz? I jeszcze super roboty, które nas mogą zabić.
Ej, możemy je
No i super robot...
Ej, możemy hakować.
przehakować.
A no to prawda, to prawda. Ja strzelam od razu
Dobra, hakuję.
Dobra, hakuję.
na chama.
Ja mam aptekę i
Ja strzelam...
Ja mam aptekę i kilka tych.
kilka tych. A tam musi być auto.
A tam musi być auto.
Dobra.
Dobra.
Nie ma nic.
Musisz otworzyć?
Nie ma nic.
Nic fajnego.
Nic fajnego.
Okej, ja też hakuję.
Hakuj.
Hakuj.
Mam aptekę i 6 tych.
Mam aptekę i 6 tych.
Ja też mam, ja mam 3 apteki. Okej, chodź poduszkami.
A to pok.
A to pok.
Poduszki.
Tornado.
Tornado.
Weź te tornado. Ja lecę poduszkami.
Dobra.
Dobra.
Lecimy.
Lecimy.
Lecimy. Jakieś auto. Szukam jakiegoś auta. Okej, może być nawet szybka. O nie! Okej, mam jeepa, mam jeepa, mam jeepa. Chodź.
Dobra, podjedź.
Dobra, podjedź.
Jedziemy.
Jedziemy!
O! Bardzo mocno. Fajnie z planszy. Ja kadabra.
Hej, chyba zdążymy.
Ej, chyba zdążymy.
No właśnie nie wiem, bo
Mało paliwa.
Mało paliwa.
sprawdzam jeszcze na... No.
<coughs>
Nie zatankowałem. Trudno, jedziemy. Ogólnie i z góry na dół. Przez drogę.
To co za idiota.
No co za idiot.
Koniec?
To jest...
Ej.
Ej.
O, czekaj, to jest skrzynka.
Matko skrzynka.
A się było ammo.
Matko skrzynka.
Została mi ostatnia poduszka. Teraz to tylko.
Czekaj, nie, nie, nie apteki.
Jest.
Czekaj, nie, nie apteki.
Stop, nie, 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 nie.
Stop, nie, nie, nie.
Co? No. Raz.
I koniec.
Dwa.
I koniec.
No.
No to powiedz.
No to powiedz.
To lecimy dalej.
Ja tylko sobie poukładam.
Następna strefa.
Ja tylko sobie poukładam.
Okej.
Jeszcze tutaj, tak.
Tutaj tak.
By the way, mam dwa fragi.
By the way, mam dwa fragi.
Okay. Bardzo dobrze. Ja mam zero.
Apteka.
Optyka.
No tak, wiem, ja już mam pełno.
Akurat trafił najsłabszy skin.
Czyli najsłabszy skin.
Wyrw.
Rift.
Wyrw.
Pamiętaj, że też możesz być skillem? Znaczy wiem, że...
Tak, tak.
Tak.
Lecimy wyrwą.
Czekaj.
Dawaj. Trudno, że...
Czekaj. Dobra. Mam lagi.
Czekaj. Czekaj. Dobra. Mam lagi.
Idź pierwszy. No. Idź. Okej, jestem pod tobą. Weź.
Podrop.
To jest.
Dobra.
Okej. Okay. Żeby było szybciej. Okej. Już może być rewolwer. Rewolwer. Wiem, że mówię rewolwer, to jest źle. Ale tak jest szybciej. Tak mi się.
Nie.
Rewolwer.
Nie.
Ale apteki, bandażownica.
Oj, uciekamy!
Oj, uciekam!
Helka.
Helka.
Ojej.
Leci do nas.
Leci do nas.
O nie!
O nie!
Co za... O nie, nie. Nie, nie. O nie! Okej. O nie, oni mają duma! O. Się szczepale. No i zginąłem. Go. Dawaj, lećmy. O nie! Nie masz ammo. Uważaj, oni mają duma właśnie. Możesz się pokręcić, wiesz, podwalić. Ale nie, musisz być bliżej. Nie, uważaj.
<laughs>
Usiadłem sobie ładnie na krzesełku, no i się zabił.
No i zabili, no.
No i zabili, no.
Chamy.
O, wszystko!
Chamy.
Wszystko!
No to...
Wszystko!
Ale co?
No to... Ale co?
No dawaj!
O!
O!
Dobra.
Dobra.
Dobra, to nagrywam drugi odcinek, bo już ten ma za długi.
Dobra, to nagrywam odcinek, bo już ten ma za długi.
No.
Dziękuję wam za oglądanie.
Dziękuję wam za oglądanie.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Subskrybujcie, bo lecimy do końca roku po 70 subów.
Subskrybujcie, bo lecimy do końca roku po 70 subów.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa!
I zostawcie łapkę w górę dla zasięgu.
Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu.